Tam, gdzie jeszcze wczoraj niósł się spokój wśród malowniczych pól Lubelszczyzny, dziś unosi się niepokój. Kiedy z nieba spadł dron, a jego szczątki wylądowały niepokojąco blisko ich domu, sielanka Joanny i Kamila z programu Rolnik szuka żony zmieniła się w obawy. Niepokój, który w ostatnich dniach ogarnął wielu Polaków, szczególnie mocno dotknął tych, którzy od lat śledzą losy Joanny i Kamila Osypowiczów, jednej z ulubionych par widzów programu Rolnik szuka żony. Wydarzenia te wdarły się w ich spokojne, wiejskie życie z siłą, która wywołała nie tylko ich zaniepokojenie, ale także poruszyła setki, jeśli nie tysiące ich fanów. W ostatnim czasie w mediach pojawiły się alarmujące informacje dotyczące nielegalnego naruszania polskiej przestrzeni powietrznej. Chodziło o rosyjskie drony, których szczątki znaleziono już w wielu miejscach kraju, w tym także na Lubelszczyźnie, regionie, gdzie zamieszkują Joanna i Kamil. To właśnie w tej malowniczej części Polski, w niewielkiej, ale niezwykle urokliwej miejscowości Sławatycze, zakochani prowadzą wspólne gospodarstwo rolne. Ich dom stojący niedaleko granicy z Ukrainą, stał się miejscem, gdzie dotychczas dominowały cisza, bliskość natury oraz harmonijny rytm pracy i odpoczynku. Jednak niedawne wydarzenia wstrząsnęły tym porządkiem. Wszystko zaczęło się od niepokojących doniesień o tajemniczych obiektach spadających z nieba. Jak się później okazało, były to drony, których pochodzenie i cel lotu wciąż budzą liczne pytania. Jeden z nich rozbił się zaledwie kilka kilometrów od gospodarstwa Osypowiczów. Wieść o tym zdarzeniu rozeszła się błyskawicznie i wywołała prawdziwą falę niepokoju wśród internautów śledzących życie pary. W krótkim czasie skrzynki odbiorcze Joanny i Kamila wypełniły się wiadomościami pełnymi troski, obaw i pytań o to, czy nic im się nie stało, czy czują się bezpiecznie i czy sytuacja nie zmusi ich do opuszczenia ukochanego miejsca. Joanna, która dotąd raczej stroniła od nadmiernego epatowania prywatnością i zawsze starała się publikować w mediach społecznościowych wyważone, spokojne treści, tym razem poczuła, że musi się odezwać. Wiedziała, jak wiele osób przejmuje się ich losem i uznała, że milczenie mogłoby jedynie potęgować atmosferę niepewności. Dlatego też postanowiła zabrać głos, w sposób, który najlepiej odzwierciedla jej charakter, spokojny, rzeczowy, bez zbędnej sensacji. W tym celu skorzystała z ich kanału o nazwie Osypki, stworzonego z myślą o najbardziej zaangażowanych obserwatorach, którzy od początku towarzyszyli im w drodze od telewizyjnego show do codzienności wśród pól i lasów. Jej wpis był krótki, ale nacechowany autentycznością i troską. Zwracając się bezpośrednio do swoich odbiorców, zapewniła ich, że mimo groźnie wyglądających doniesień, wszystko u nich w porządku.
Potwierdziła, że rzeczywiście jeden z dronów spadł niepokojąco blisko ich domu, jednak nie doszło do żadnych zniszczeń, a oni sami czują się dobrze i są bezpieczni. Wyraziła również wdzięczność za zainteresowanie oraz za wszystkie ciepłe słowa, które do nich napływały. Jej komunikat, choć zwięzły, został przyjęty z ogromnym entuzjazmem, był niczym kojący głos rozsądku w czasach, gdy emocje sięgały zenitu. Na tym jednak sprawa się nie zakończyła, bo incydent z udziałem drona to tylko jeden z wielu, jakie miały miejsce na terenie Polski. Łącznie szczątki niezidentyfikowanych obiektów powietrznych, które uznano za rosyjskie drony, znaleziono już w dziewiętnastu różnych lokalizacjach. Sytuacja stała się na tyle poważna, że zaczęto podejrzewać, iż nie może chodzić o przypadek. Skala zdarzeń, ich rozmieszczenie i moment, w którym do nich doszło, skłoniły ekspertów i polityków do wniosku, że działania te mogą mieć charakter prowokacyjny lub zwiadowczy. Przykładowo, jeden z dronów uderzył w budynek mieszkalny w miejscowości Wyryki, zaledwie kilkadziesiąt kilometrów od Sławatycz. Inny został odnaleziony w okolicy Czosnówki pod Białą Podlaską. Kolejne maszyny rozbiły się na terenie województwa łódzkiego, a także w pobliżu cmentarza w Cześnikach. Te informacje były szeroko komentowane w mediach oraz wśród mieszkańców regionu, którzy od dawna czuli się bezpiecznie, a teraz nagle zaczęli spoglądać w niebo z niepokojem. W obliczu rosnącego napięcia, polskie władze zdecydowały się na zdecydowane kroki. Premier Donald Tusk, po przeprowadzeniu serii rozmów z najważniejszymi przywódcami państw Unii Europejskiej, takimi jak prezydent Francji Emmanuel Macron, kanclerz Niemiec Fryderyk Merz oraz premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer, ogłosił natychmiastowe zamknięcie granicy z Białorusią. Decyzja ta była odpowiedzią na planowane rosyjsko-białoruskie manewry wojskowe pod kryptonimem Z A P A D, które miały rozpocząć się już w najbliższy piątek i wywoływały uzasadnione obawy o destabilizację sytuacji w regionie. Dodatkowo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Karol Nawrocki odbył rozmowę z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem. W trakcie tej wymiany zdań padły jasne deklaracje dotyczące jedności sojuszniczej, a także konieczności zwiększenia wsparcia wojskowego i technologicznego dla polskiego systemu obrony powietrznej. Obie strony zgodziły się co do tego, że bezpieczeństwo wschodniej flanki NATO wymaga teraz nie tylko wzmożonej czujności, ale także konkretnych działań operacyjnych i inwestycji w infrastrukturę obronną. Dla Joanny i Kamila te geopolityczne zawirowania mają jak najbardziej realny wymiar. To nie tylko nagłówki w gazetach i materiały w serwisach informacyjnych, ale również coś, co wydarzyło się tuż za ich ogrodzeniem. Spadający z nieba dron mógł trafić gdziekolwiek, w ich dom, stodołę, czy miejsce, gdzie często spacerują z psami. Choć nie doszło do tragedii, to świadomość, jak niewiele brakowało, sprawiła, że to, co kiedyś wydawało się odległe i abstrakcyjne, dziś nabrało bardzo konkretnego i namacalnego wymiaru.